Tak, serio zamierzasz na nią czekać?
No tak, a co?
No, Karol... Nie chcę ci nic sugerować, ale no... Karolina jest z Borysem. No i... Popatrz na siebie, a popatrz na Borysa. No to jest jakbyś porównał Skodę do Mercedesa.
Nie no, Paweł, wiesz? Dzięki, ty, ty naprawdę potrafisz podnieść człowieka na duchu, wiesz?
No, przepraszam cię, Karol, ale wydaje mi się, że Karolina jest szczęśliwa z Borysem.
No wiem, ale po prostu chcę jej pokazać, że mi zależy dalej. Że się zmieniłem.
No, kiedy ona wychodzi?
No, nie wiem, dlatego tutaj czekamy. Karolina!
Czego chcesz?
Jeszcze raz porozmawiajmy, no.
Czego chcesz?
Chciałem cię przeprosić. Wszystko sobie przemyślałem i...
To dobrze, że sobie przemyślałeś.
No, Karolina, ale ja się zmieniłem, no naprawdę.
Nie wierzę ci w to.
Przecież no... No ja cię tak kochałem i, i nic się nie zmieniło.
No właśnie, nic się nie zmieniłeś. Zostaw te bajeczki, Karol, i zostaw mnie w spokoju.
No Karolina, no...
Karol, proszę, nie dotykaj mnie.
No...
Wiem, co jej zrobiłeś.
Borys. Ej, Borys!
Mówiłem, żeby się zostawił.
Karol.
Karolina.
Wszystko okej?
Chodź.
Gnój. Kobiety mają bardzo dobrą pamięć. Uwierz mi.
Tak, bo ty oczywiście się na nich znasz.
Stary, poważnie ci mówię. One ci potrafią, stary, wypominać to, że zapomniałeś o ich rocznicy, no.
Ty ja.
No, serio, mój tata ma do dziś wypominane, że zapomniał.
Jezu. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że ja po prostu nie wiem, jak uświadomić, że się zmieniłem na lepsze.
Nie uświadomisz. A wiesz dlaczego?
Czemu?
<laughs> Bo nie chcę cię znać.
<laughs> Ha, ha, ha. Bardzo miłe, Paweł, wiesz?
Jezu, przepraszam. Ale nie wiem, co mam ci powiedzieć. Nie wiem, po prostu daj jej czas, a ona sama zauważy, że ci zależy.
Mm, ty ja.
No, masz jakieś lepsze rozwiązanie? Karolina nie jest ostatnią kobietą na świecie.
Boże, dobra, ile razy jeszcze mam to usłyszeć?
Nie wiem, dobra, to co mam ci powiedzieć, że będzie super, uhu, pięknie, ładnie?
No,
Karol, może po prostu pogadać z nią na tej domówce u Konrada.
no tam będzie?
No, a ty, ty nie wiesz?
To jest to. Pogadam z nią na domówce, dobra. Człowiek pijany to od razu konsekwencji nie ma, no nie?
Chcesz coś do picia?
Nie, dziękuję na razie.
Słuchaj... Jutro jest impreza u Konrada. Idziemy?
No, Borys, no wiesz, że ja nie lubię takich rzeczy. Zresztą no... Nie, nie chcę iść.
No ale przecież znasz Konrada, wiesz, że u niego imprezy to jak posiadówki.
No dobra, ale wiesz, kto jeszcze zna Konrada. Karol, przecież to jest jego najlepszy kumpel. Myślisz, że go nie zaprosi? No na bank tam będzie.
O Karola to ty się nie martw. Wiesz, że gówno mi zrobi.
No dobra, a co jeżeli będzie chciał coś ode mnie? Zacznie ze mną gadać czy coś?
To go będę miał ciągle na oku.
No dobra, pójdę z tobą.
Wiedziałem, że się zgodzisz. Nie rób takiej miny. Będzie fajnie.
No dobra, ale obiecaj mi jedną rzecz.
Słucham.
Nie pijesz dużo.
Serio myślisz, że...
Nie, obiecaj mi to. Nie pijesz dużo.
Obiecuję.
Na mały paluszek?
Mały.
Stara, ostatnio widziałam go.
Co ty? Gdzie?
Z jakąś laską na wyspie.
O!
Ale kogo?
Co? Nie może.
Stara, stara, on był...
Nie, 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 nie.
Dobra, ej! Zdrówko.
Nie.
Ale nie, powiem wam szczerze.
Ej,
Nie, czekajcie, czekajcie, a propos, a propos pani z Majcy, no to...
No weź, nie gadaj o tym.
Nie, dobra, panowie, panowie, jest melanż, jest melanż, jest melanż, wierzcie to, tak.
Ej, nie
To jak ona się zachowywała, to było serio.
Ale przecież... No, przyjaźniliśmy się.
Kto daje?
Kto jeszcze?
Karolina.
Ja. Ze mną się napijesz?
Tak, nie napiję się do Nie ma.
Angelika, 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 wiesz, no to ty ja.
O, no i dobrze.
Zdrówko. No i chuj, wyprzedziła mnie. Mało tego, bo ty nie wiesz, bo ty nie wiesz z kim. Dobry jest.
Trochę mdli.
Stary, wódka się skończyła.
To idź do sklepu.
A myślałem właśnie, że ty pójdziesz.
To do kasy.
Ale jebać ją, to jest szmata.
Masz iść.
Co ona mówi? Skąd ty to masz?
O, o to mi kurwa właśnie chodziło.
No nie wiem, słuchaj.
Jak ci się podoba?
No, jest spoko.
No to dobrze. Karola, słuchaj. Wiem, że często ci to mówiłem, ale... Ja się naprawdę zmieniłem. I... I ja cię dalej kocham, Karolka.
Karol, ale jestem z Borysem.
No ja wiem, ale... Karolka, mi naprawdę na tobie zależy, a ja... A ja byłem po prostu obrzydliwie zazdrosny o ciebie i o Borysa właśnie. A tak już nie będzie, naprawdę.
To było naprawdę słodkie, ale Karol... Dziękuję.
Tak, słucham? Słucham? Jaka śpiączka. Ale, ale wybudzi się z tego, prawda? Kiedy można ewentualnie przyjść na odwiedziny? Jak to nie można? COVID się dawno skończył.
Ej, mogę wejść?
Wejdź.
Wiesz co, Karolka? Bardzo mi przykro.
Mi też jest przykro, wiesz?
No, domyślam się, ale będzie dobrze i... i... No w sumie no, tyle chciałem. Dobra, będę leciał w sumie. Nie chcę ci przeszkadzać.
Chcesz?
No jasne, mogę się troszkę napić. To, to, to już starczy.
Siadaj.
Dziękuję.
Karol już nie daje rady.
Karolka, pamiętaj, że zawsze jak coś możesz liczyć na moje wsparcie.
Never seen you looking so lovely as you did tonight. I've never seen you shine so bright. Mm-hmm. I've never seen so many men ask you if you wanted to dance. They're looking for a little romance, given half a chance.
To cześć.
Cześć.
Tak! Stary, ja, ja sam nie wiem, co tam się wydarzyło.
No, nie powiem, trochę głupio z twojej strony, że wykorzystałeś tą całą sytuację.
Ale co ja takiego zrobiłem? Że ona się oparła tylko o mnie, bez przesady.
No, okej, ale chodzi mi bardziej o to, że może czuć się jakaś pogubiona przez ten wypadek Borysa.
No, niby ta, ale... To ona zaproponowała wino.
Okej, no fakt, ale pamiętaj, nie ma co się podniecać na start.
Ech, Paweł, dobra, ja wiem, no mam się z nią spotkać na dniach, to wszystko wyjdzie w praniu.
No dobra, no, ale przyjacielu, pamiętaj, że nigdy nie chwal dnia przed wschodem słońca.
Przed zachodem słońca, Paweł. I wiem. Wiem, Paweł. Wiem.
Na pewno chcesz się z nim spotkać?
On sam to zaproponował.
Ale dobrze pamiętasz, co on ci zrobił.
Pamiętam, ale no, mówił, że się zmienił.
Niestety ludzie się nie zmieniają.
Ale wiesz, no, minął od naszego zerwania prawie rok. No, musiał w końcu sobie coś poukładać w głowie.
Karol, ale ty masz chłopaka. Przepraszam, ale ja się bardzo martwię.
Wiem, dziękuję, Angie, ale naprawdę nie masz czym.
No dobra, jak coś, to dzwoń.
Wiem.
Dziewczyny! Idziecie?
Idziemy!
O. Karol! Co ty się tak odjebałeś jak szczur na otwarcie kanału?
Dobra, mam dzisiaj spotkanie z Karolą.
Oj tam, nie denerwuj się.
Weź. Chodź. Cześć, dzwoń.
Ja otworzę.
No dobra.
O! Cześć Angelina.
Mogę wejść?
Jasne, jasne. Zapraszam.
Yy, Karol, mamy gościa.
Karol, nie zrozum mnie źle, ale wiem, co czuje Karola i myślę, że się domyślasz, bo jest jej z tym ciężko i do tego wszystkiego jeszcze doszedłeś ty.
No właśnie o to chodzi, że ja jej chcę pomóc.
Karola ma duży sentyment do ciebie i już sama nie wie, co czuje.
Mów dalej, mów dalej, no.
O, dobra, wiecie co? Nieważne, bo już za dużo powiedziałam. Muszę lecieć, muszę lecieć.
A, a Gina, poczekaj no!
Nie, ja już za dużo powiedziałam. Ale nie zbliżę się do niej, bo to jest moja przyjaciółka.
Ale... Dobra, no to... Cześć.
Siema.
A co ty tak ostatnio częściej w białym?
Widzę, że zauważyłaś.
No zauważyłam. Próbujesz się wybielić, czy co?
Ach. No, także ten... Pamiętasz, często tutaj zabierałem cię do parku.
Borys też mnie tam zabierał.
No dobra, ale... Czy Borys ci mówił, że pięknie wyglądasz?
Mówił.
No, dobra, ale ja ci to mówię często.
Karol, co ty robisz? Karol, nie mogę, co ty robisz?
Czy myślałem, że wy... będziesz...
Karol, co myślałeś? Borys leży w szpitalu, a ty wykorzystujesz tą sytuację. Zapomniałeś, że to jest przez nas? Gdybyśmy nie rozmawiali na tej imprezie, to nic by się nie stało. A teraz próbujesz bezczelnie wykorzystać tą sytuację, jak kurwa za każdym razem. Dlatego nie jesteśmy razem. Bo zawsze tak było i nic się kurwa nie zmieniłeś. Nic.
Ale Karolka, no...
Nie chcę mieć z tobą nic wspólnego. I proszę nie mów mi za każdym razem, że się zmieniłeś, bo nigdy się kurwa nie zmienisz.
Jak ona mi mogła tak powiedzieć?
No, trochę ma rację.
Z czym?
<laughs> No, z tym, że gdybyś z nią gdzieś nie gadał na imprezie, to wypadku by może nie było.
Co? Nawet ty?
No, mogłaby go przypilnować, może by nie wyszedł do sklepu po alkohol.
Tak, i nagle kurwa, to wszystko jest moja pierdolona wina, tak? Że Borys pił alkohol, że Borys wpadł pod samochód i... To wszystko jest moja wina, tak? Specjalnie się kuźwa zmieniłem i nagle teraz ty mi to też mówisz, tak?
I widzisz? Nic ani nic, kurwa, się nie zmieniłeś.
No, dobra, Paweł, poczekaj no!
Nie. Hasta la vista.
No Paweł, dobra... No dobra, emocje, no cały ten wypadek! No Paweł, no czekaj!
Podaję ci rękę, ty mówisz, że mało. Podaję ci usta, ty prosisz o więcej. Oddaję ci serce, oddaję ci ciało. Ty czekasz i mówisz, to mało, to mało. Masz oczy marzące i styl bycia luźny. Na pozór łagodny, okrutny jesteś i próżny. Kiedy zechcesz, jestem, gdy zechcesz, odchodzę. Czego pragniesz jeszcze, bym mogła z tobą być?